Grudniową nocą, kiedy gwiazdy migocą, rodzi się Boże dziecino, są przy niej Józef i Maryja.
To się nie biało w szpitalu, lecz w bardzo odległym kraju. A ta dziecina narodziła się w stajence, bo karczmarze już składali pewien jęce. Nie było dla nich miejsca w żadnej gospodzie, choć się najważniejszy człowiek na ziemi.
I tak oto przyszła na świat dziecina, Panna Maryja porodziła syna.
Ach, matusiu mój Józefie drogi, wszak dla króla królu są zbyt niskie progi.
Nie bądź strapiona z tej przyczyny, oni jeszcze nie poznali tej dzieciny. Boska wola to sprawiła, jemu i stajenka miła. A teraz utul dziecinę małą i zaśpiewaj, by dobrze mu się spało.
Lulajże, Jezuniu, moja perełko, lulaj ulubione me pieścidełko. Lulajże, Jezuniu, lulajże, lulaj, a ty go, matulu, płaczu utulaj.
Spójrzcie, moi bracia mili, coś rozbłysło w jednej chwili. Gwiazda na niebie się pojawiła, Panna Maryja dziecino porodziła.
We śnie jest pogrążony cały świat. Śpi matka, ojciec, siostra i brat. A tu dzieją się cuda, może i nam się zdążyć uda.
By zobaczyć tę dziecinę, a razem z świętą rodzinę do Jezuska chodź świeże na siano, z całego świata pędzą na spotkanie.
Trzeba rozgłosić wszystkie wesołą nowinę. Niechaj zobaczą maleńkie dziecino. Wszak narodził się Bóg, król nad królami. Obudzimy pastuszków, niech idą z nami.
Wstawajcie, bracia bieli, żeby na zawsze zdążyli.
Aniołowie przekazali nam pastuszkom ubogim, że Boże Dziecino nas prosi w swoim trobie.
Przebierzemy sobie owieczki kuczki, niechaj pogrzebie szkowi nóżki.
Do stajenki, bracia, do stajenki, do, mal... do małego Jezuska i najpiękniejszej panienki.
Przybieżeli do Betlejem pasterze,
Grają skocznie dzieciąteczku na lirze. Chwała na wysokości, chwała na wysokości, a pokój na ziemi. Chwała na wysokości, chwała na wysokości, a pokój na ziemi.
Ja dla ciebie, mały Jezusku, koszyk jabłek przyniosę. Ukłonił się tobie grzecznie i o błogosławieństwo cię proszę.
Monarchowie, gdzieście się życie. Powiedzcie nam, trzej królowie, chcecie widzieć dziecię. Ono w żłobie nie ma tronu i berła nie dzierży, a proroctwo jego zgonu już się w świecie szerzy.
W świętych księgach było zapisane, że narodzi się dziecię, które chociaż bardzo małe, najpotężniejsze jest na świecie.
To też przybywamy za wschodu dalekiego przywitać Jezusa, Króla naszego.
Gwiazda nas oprowadziła i błądzić nam to nie pozwoliła. Przybywamy i się kłaniamy. Wraz z Jezusem, Maryją i Józefem witamy.
W żłobie maleńki Jezus ofiaruje szlachetne kamienie i złoto, bo choć droga była długa, to się z ochotą.
Przywiozłem cię wodę, kadzidło, mały Jezu, darze, bo choć teraz leżysz w stanie, królem się okażesz.
Do tej stajenki, gdzie, do tej stajenki ubogiej, gdzie wszystkiego brakuje.
Radość praśnią wesela ma serce przepełna, Boże przepowiednia w jednej chwili spełnia. Przychodzą do tej dzieciny, choć narodzona w stajence. Pastuszkowie i królowie niosą dary swe pędzą. Aniołowie je pięknie zaśpiewali, teraz cała ziemia Jezusku już chwali.
Mówiłem ci, moja mila, żeś niepotrzebnie się martwiła. Od teraz Boże Narodzenie będą wspominać co roku. Usiądą wspólnie przy stole, zwolnią nieco kroku, spędzą ten czas ze swoją rodziną, żeby milo było milo. Na pamiątkę tego, co się w tej ubogiej stajence zdarzyło.
Staliśmy przed wami, staliśmy przed wami
Stremowani, ale teraz już się nie martwimy ani, ani, bo my wszyscy teraz wiemy, że to było przedstawienie, a my aktorami byliśmy na scenie.
Pięknie już wam dziękujemy, lecz zanim stąd odejdziemy, prosimy o oklaski, czyli o brawa, bo dla nas to bardzo ważna sprawa.
A na święta wam życzymy, żeby karpie smaczne było, żeby było miłość i zgoda, bo to dla Jezuska jest nagroda.
A w grudniową noc niechaj śnieg pada, a wy czasem uśmiechnijcie się do sąsiada, bo w zgodzie i miłości życie przyjemniej płynie, a to się podoba świętej rodzinie.
Zaśpiewajmy pastorałkę od serca do ucha, gdy za oknem białe śniegu poducha, poducha. Już Pan Jezus w leży, na wyścigi każdy wierzy, zobaczyć malucha, malucha. Już Pan Jezus w leży, na wyścigi każdy wierzy, zobaczyć malucha, malucha. Powitajmy Maryjego Jezusa z radością, a Maryję Matkę Jego z godnością, z godnością. Niech mu wszystkie dzwony grają, aniołowie zaśpiewają wesołą nowinę, nowinę. Niech mu wszystkie dzwony grają, aniołowie zaśpiewają wesołą nowinę, nowinę.
Na flecie i uczcimy jak najlepiej to dziecię, to dziecię. Świeci gwiazda migotliwie, narodził się Bóg prawdziwie na świecie, na świecie, na świecie. Świeci gwiazda migotliwie, narodził się Bóg prawdziwie na świecie, na świecie, na świecie.
Zaśpiewajmy pastorałkę od serca do ucha, gdy za oknem biała śniegu poducha, poducha. Już Pan Jezus w żłobie leży, na wyścigi każdy bierze, zobaczyć malucha, malucha. Już Pan Jezus w żłobie leży, na wyścigi każdy bierze, zobaczyć malucha, malucha. Powitajmy maleńkiego Jezusa z radością, a Maryję, Matkę Jego, z godnością, godnością. Niech mu wszystkie dzwony grają, aniołowie zaśpiewają wesołą nowinę, nowinę. Niech mu wszystkie dzwony grają, aniołowie zaśpiewają wesołą nowinę, nowinę. Dzieciąteczko tam na sianie cicho śpi, cicho śpi, a Maryi z oczu płyną szczęścia łzy, szczęścia łzy. Okruszyno moja miła, w bólu ciebie porodziłam, witaj mi, witaj mi, witaj mi. Okruszyno moja miła, w bólu ciebie porodziłam, witaj mi, witaj mi, witaj mi. My zagrajmy żwawą nutę na flecie, na flecie i uczcijmy jak najlepiej to dziecię, to dziecię. Świeci gwiazda migotliwie, narodził się Prawdziwie na świecie, na świecie, na świecie. Świeci gwiazda migotliwie, narodził się Bóg prawdziwie na świecie, na świecie, na świecie.